Cześć, w dzisiejszym odcinku uczymy Was, jak wykonać fale w stylu Weroniki Lake, czyli super seksowne, płynące na jedno ramię fale, które pojawiają się bardzo często na czerwonym dywanie. Jak zwykle moją i Waszą nauczycielką jest Marta Zawiślańska z Atelier Stylissimo.
Dzielimy sobie włosy na pasma i przed nawinięciem na lokówkę każde pasmo z osobna musimy delikatnie spryskać tym lakierem, który ma za zadanie od razu utrwalić nam ten skręt.
Czy włosy lepiej umyć sobie poprzedniego dnia, czy zaraz przed modelowaniem włosów?
No przed nawijaniem włosów na lokówkę to może niekoniecznie. Mogą być umyte dzień wcześniej na wieczór bądź z samego rana w momencie, kiedy chcemy uzyskać tą naszą fryzurę. No i na pewno też musimy pamiętać, żeby nie nakładać żadnych masek obciążających, silnie regenerujących. Nie możemy też nakładać na nie przed nawijaniem na lokówkę zbędnych olejków arganowych, tak samo nabłyszczaczy przeróżnych. Wszystko będziemy stosować na sam koniec.
A co z pianką? Bo pianka zwykle nam podkreśla ten skręt, ale czy tutaj nie poskleja?
Nie, nie, nie. Pianka nam tutaj jest zupełnie niepotrzebna, dlatego że piankę możemy stosować sobie też na co dzień, w momencie, w przypadku, kiedy mamy swoje naturalne włosy kręcone i chcemy uzyskać piękny skręt naturalny, wtedy stosujemy piankę, żeby ona podkreśliła ten skręt, tak? W przypadku włosów, które mają mieć efekt na koniec wygładzony w stylu hollywoodzkim, piękne nasze fale, to tutaj jakby pianka będzie nam przeszkadzać, a nie pomagać.
Jak myślisz, dlaczego gwiazdy tak lubią to uczesanie?
Fryzura w stylu retro, można to też trochę tak nazwać, bo te fale można wystylizować na parę różnych sposobów. W ostatnich miesiącach zrobiła się dość popularna. Jest to fryzura, która pasuje do każdego typu urody. Najważniejsze to mieć długie włosy, bądź przynajmniej średnio długie, bo wiadomo, że na krótszych włosach nie uzyskamy aż takiego efektu. No i jest dosyć elegancka. Na czerwony dywan, bądź na jakąś ważniejszą imprezę rodzinną, śluby też się świetnie sprawdza. No i jeszcze zaletą tej fryzury jest na pewno też to, że dobrze skręcone włosy, wystylizowane na koniec, gwarancja, że ta fryzura utrzyma nam się całą noc. Możemy również każde pasmo z osobna lekko przytapirować u nasady. To spowoduje, że będziemy mieć większą objętość. W przypadku włosów cienkich to się bardzo fajnie sprawdza, bo wtedy te włosy nie są aż tak blisko skóry, tylko lekko odbite. Proszę bardzo.
I kolejne pasmo blisko do nasady, lokówkę w pozycji pionowej i nawijamy od nasady do końca. Pamiętajcie również o y, końcach, żeby zawinąć do końca nasz koniuszek, dlatego że jak zostawimy go dalej od naszego skrętu, to później dół będzie rozprostowany tutaj, nie? Kolejnym etapem jest nałożenie mleczka wygładzającego bądź olejku arganowego. Pamiętajmy tylko o tym, żeby nie wziąć zbyt dużo produktu, żeby nam te włosy się tłuste nie zrobiły. Lepiej dołożyć produktu niż przesadzić. Delikatnie na rączkę rozsmarować mocno i wcieramy w całość. Też musimy zwrócić uwagę na to, że wcieramy produkt we włosy. Pamiętajcie o tym, żeby nie wcierać go u nasady. Następnie potrzebna będzie nam szczotka do wyczesania naszych loków. Najłatwiej będzie Wam wykonać to szczotką, która ma włosie naturalne, dlatego że taka szczotka nie elektryzuje włosów i ona automatycznie wygładza je i każdy lok łączy się z kolejnym. Szczotka nie może mieć zbyt ciasnego rozkładu ząbków, dlatego że ona rozczesze nam w zupełności nasze loki. Musi być dosyć rzadki włos. I tak wyczesane i wystylizowane nasze fale. Na koniec musimy utrwalić sprayem elastycznie utrwalającym. W momencie, kiedy macie w domu mocniejszy lakier, też na koniec można sobie nim spryskać. I na koniec użyjemy jeszcze nabłyszczacza. Pamiętajcie o tym, że takie fale muszą błyszczeć. Pięknie odbijają światło i efekt jest bardzo elegancki i seksowny.